Nie będzie połączenia ulicy Jordana z ulicą Partyzantów. Miasto nie dostało na tę inwestycję dofinansowania.
Pomysł połączenia tych dwóch ulic z drogą za tak zwanymi błoniami pojawił się jakiś czas temu. Wydawało się, że byłaby to dobra alternatywa dla wyjazdu choćby na ulicę Oświęcimską czy Śląską, zarówno dla mieszkańców bloków przy ulicy Jordana, jak i dla pracowników i petentów zusu, czy wreszcie od niedawna dla policji. Dlatego gmina, starając się o dofinansowanie do remontu ulicy Partyzantów w ramach tak zwanych schetynówek, od razu zakładała budowę także tego łącznika. Okazało się jednak, że przynajmniej na razie pomysł nie ma szans na realizację, bo chrzanowski wniosek nie został zakwalifikowany do dofinansowania w ramach rządowego programu budowy dróg.
Krajowych planach. No z uwagi na to, że bardziej były opunktowane wszystkie te gminy, które były powodziowe po zniszczeniach, każda dostała dziesięć punktów, no więc byliśmy dalej niż ostatnio, cośmy po prostu startowali, więc ulica Partyzantów nam spadła, spadła ulica Partyzantów, to spadła i tamta.
Co stracili kierowcy i mieszkańcy? Oprócz budowy wspomnianego łącznika planowano remont ulicy Partyzantów i budowę tam kolejnych parkingów. Gmina miała już nawet obietnicę starostwa dofinansowania tego remontu. Jest też gotowa dokumentacja do wykonania przebudowy ulicy Partyzantów. Dlatego mimo niepowodzenia w staraniach o zewnętrzne środki, burmistrz miasta zapowiada, że jeszcze się nie poddaje.
Trudno. Będziemy startować dalej, jak, jak będą jakieś pewne możliwości.
Miejmy nadzieję, że w tym przypadku sprawdzi się powiedzenie do trzech razy sztuka i w końcu remont ulicy Partyzantów przy zewnętrznym wsparciu dojdzie do skutku.